To nie jest Amsterdam, to nie jest Rotterdam. Gdyby ktokolwiek miał wątpliwości, witam Państwa z Poznania. 20 czarterowych samolotów, 150 autokarów specjalnych, 70 pociągów, do tego setki samochodów prywatnych. W sumie 15 tysięcy holenderskich fanów na stadionie Lecha w Poznaniu przy ulicy Bułgarskiej. Jeszcze nigdy w swojej komentatorskiej karierze nie komentowałem spotkania u siebie, w ojczyźnie, w kraju, gdy w przeważającej większości, to tak znacznej, byli kibice drużyny przyjezdnej. Holandia-Polska. Koniec eliminacji Mistrzostw Świata w grupie Wouters. Ładne wrzucenie do Bergkampa. Bergkamp niezwykle groźnie 1-0. Niemal kopia sytuacji z Wembley, proszę Państwa. Błąd polskiej obrony. 10. minuta spotkania i po wspaniałym zagraniu, nieupilnowaniu przez Michalskiego Bergkampa, dograniu do niego przez Woutersa, Holendrzy prowadzą 1-0. 15. bramka Bergkampa w narodowej reprezentacji. Do tego zawodnika wielu kibiców domagało się, by występował w polskiej bramce. Wreszcie doczekał się szansy gry. W podstawowym składzie szansa na wyrównanie 1-1. No panie Marku, gdyby w Chorzowie pokonał pan tak, dziś ta bramka byłaby na wagę, kto wie czy nie awansu do finałów Mistrzostw Świata. Ale cieszę się z tego, że Polaków stać było na wyrównanie. I proszę Państwa, w 13 minucie 1-1, tym razem Marek Leśniak do końca ze stoickim spokojem. Bergkamp jest tutaj w środku, dogranie do Roya, Bergkamp niepilnowany w środku, do niego zagranie, będzie druga bramka, tak, nie zmarnował szansy. Moment, moment, kiedy pozostawili Bergkampa Polacy bez opieki. Świetna kontra drużyny holenderskiej. I podobnie, proszę Państwa, jak w pierwszej części spotkania, tyle że o minutę później, bo w 11 drugiej połowy, 56 meczu, Bergkamp po raz drugi. I 3-1. Nie kto inny jak Ronald De Boer po kolejnym w drugiej połowie błędzie polskich obrońców. Na 2 minuty przed końcem, w 88. Sił i chęci Polakom starczyło na pierwszą połowę. Wtedy byliśmy wyrównanym rywalem dla Holendrów.